Koszkiewicz, słucham?
<laughs> Nudzisz się.
Do toolboxa będzie.
No bo nie, bo dzisiaj jestem na zlocie, jutro idę na studniówkę, w poniedziałek będę odpoczywał.
U mnie w szafie gdzieś aparat.
Nie, nie przyjadę w poniedziałek. No nie przyjadę na bank w poniedziałek.
Będziesz potem walił bateria skończy.
<laughs> No mów to szybko. Nie, we wtorek będę rano dopiero. <laughs> Nie przyjadę w poniedziałek, już powiedziałem. Czemu?
Zimno jest.
Dobrze, ja przyjeżdżam tylko na egzamin.
Dwie leżą? Uuu.
Nie. No bo nie. Marka też nie będzie? To już sam. Sam będzie.
To jest straszne.
Jedzie Bartek przyjedzie na wykłady, jeszcze wykład.
To jest straszne.
Odkręcanie głowicy.
To co to jest za karmnik?
Tyle się będzie.
To jest pozycyjka.
Jeszcze pytań do...
Kopeć!
No proszę.
Jak nie będzie ładowania, to jest lampa pozycyjna.
Nie, nie, poniedziałek na pewno nie przyjadę.
Jest to.
No kurwa mówię.
Kopać?
Kopeć uciekł do lasu.
Dobra, następny spokój, nie przyjadę w poniedziałek.
A jakie masz białe rękawiczki? A, bo to specjalistyczne jest. To na, wy, na, wy, na wyposażenie do jawy dają, jak ktoś, wiesz, kupuje. Kask mi ukradł. Raz, dwa.
A ten nagrywa wszystko.
Ile masz kart?
Batman sześć giga wziął.
T V N Turbo mi płaci, nie? Za, za filmy wszystkie.
Damy milion trzydzieści cztery.
Wam się nudzi? Idźcie może pobiegać do lasu.
To jest film o nazwie Zdejmowanie głowicy.
To jest niepotrzebne.
To to każdy lubi robić najbardziej na zlocie, nie? Tak jest. Zawsze coś musi być, kurde. Jak się jawa nie popsuje, to jest do dupy zlot, kurde. To w ogóle do dupy jawa. <laughs> Jak się nie popsuje.
To za ja was nie psuję.
Za dobrze zrobiona jest wtedy.